Hi, hello, witajcie, moi drodzy, na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj mam chcę tylko nagrać taki bardzo krótki filmik o tym, by dziękować Panu Bogu. Słuchajcie, wczoraj miałam taki przepiękny wieczór, takie przepiękne spotkanie z Bogiem, które Bóg po prostu pokazał mi, dlaczego dziękuję, dziękuję, ogólnie dziękuję, a dlaczego nie dziękuję za dzisiejszy dzień, za jakąś tam wyprzedaż, że mi tam poszły różne rzeczy, dlaczego nie dziękuję? Dlaczego nie dziękuję? Dlaczego jestem taka, wiecie, no, że tak tylko, że to ma być, bo koniec, bo tak ma być. Nie, powinniśmy, słuchajcie, Panu Bogu dziękować za to, że mamy co jeść, mamy co się ubrać, mamy dom, mamy nad głową dach, że naprawdę mamy to, co inni nawet mogą sobie tylko marzyć. Ale dalej nam mimo wszystko narzekamy. Nie bądźmy tacy. Dziękujmy Bogu za to. Dziękujmy Bogu. Bierzmy przykład Jezusa, On naprawdę dziękował. I to tylko tyle, co chciałam powiedzieć, abyście byli zachęceni i dziękowali, bo warto dziękować. Bóg na pewno się do tego przyzna, by widział tak samo, że nie tylko dziecko coraz coś od niego chce, ale też dziękuje, przeprasza i prosi. Także do zobaczenia kolejnego dnia. Pa!